Dwie obniżki stóp procentowych, ale w drugim półroczu. Taki scenariusz dla Polski obstawiają inwestorzy. I o tym będę rozmawiał z doktorem Przemysławem Kwietniem, głównym ekonomistą X T B. Dzień dobry, Przemku, witaj.
Witaj Zbyszku, dzień dobry Państwu.
Obniżki tak, ale później i dotyczy to nie tylko Polski, także na przykład Fedu.
Tak, obecnie mamy stopy procentowe, które są na dość wysokim poziomie. W historii oczywiście bywały wyżej, zarówno w Polsce, jak i za granicą. Natomiast jednak patrząc na, nie wiem, ostatnich kilkanaście lat, to jednak te poziomy, które mamy w Stanach Zjednoczonych prawie pięć i pół procent, w Polsce obecnie pięć przecinek siedemdziesiąt pięć procent, było już więcej, przypomnijmy, było sześć przecinek siedemdziesiąt pięć procent, to też są poziomy, które na standardy ostatnich lat są dość wysokie. Oczywiście to yy, taka sytuacja nie wydarzyła się bez powodu. Mieliśmy skok inflacji yy, w latach dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa yy, i jakby w różnym stopniu ta inflacja się gdzieś tam ciągnie, u nas bardziej niż w świecie zachodnim. Dlatego też w świecie zachodnim te obniżki stóp procentowych są wyceniane szybciej. U nas one szybciej się zaczęły, ale jakby no niekoniecznie z powodów te, takich, że sytuacja w zakresie inflacji już była bardzo korzystna. Teraz zostały wstrzymane i tak szczerze powiedziawszy, ta um, przestrzeń do obniżania stóp procentowych jest najmniej oczywista w Polsce, w polskiej gospodarce. Porównując to z gospodarką amerykańską, czy szczególnie zachodnio, zachodnioeuropejską, gdzie po prostu te stopy procentowe cztery procent w przypadku E B C, mniej niż u nas, ale gospodarka kompletnie inna, gospodarki bardziej dojrzałe, ze słabszym konsumentem i przyzwyczajone do kilkunastu lat zerowych lub wręcz ujemnych stóp procentowych, tamte cztery procent można robić sporo bałaganu, jeśli zostanie utrzymane przez dłuższy okres czasu. Więc faktycznie jesteśmy w takim momencie, gdzie banki centralne mówią, dobra, podnieśliśmy te stopy procentowe dość zauważalnie, jak, szczególnie jak na historię ostatnich kilkunastu lat. Sytuacja w zakresie inflacji poprawia się, więc miejmy nadzieję, że będziemy mogli te stopy procentowe obniżać. No teraz kwestia tego, kiedy to się stanie, jak duże te obniżki będą, właśnie się decyduje. Tak jakby zależy od tego, co się dzieje w gospodarce, co się dzieje z cenami ropy, na ile ta inflacja spada, no bo jakby to jest jakieś zjawisko trochę nowe, że, że mamy do czynienia z podwyższoną inflacją w takim stopniu, tak jakby to też w zachodnich gospodarkach jest coś, czego nie było przez długi okres czasu, a i w Polsce te problemy z inflacją nie występowały od ponad, w zasadzie od ponad dwudziestu lat. Tak jakby od momentu, kiedy pokonaliśmy inflację, tą taką dziką inflację lat dziewięćdziesiątych, to tak naprawdę nie mieliśmy takiego skoku inflacji, jaki mamy, jaki mieliśmy niedawno i jakby teraz inflacja rok do roku spada, ale ona dalej jest wyraźnie powyżej celu inflacyjnego i nawet jeśli się zbliży teraz do tego celu wiosną, to później w drugim, w drugiej połowie roku znowu trochę odbije.
No mam wrażenie, że sygnał do obniżek stóp procentowych to da jednak Fed, a zwłaszcza, że dane z amerykańskiej gospodarki są no, dobre, albo nawet bardzo dobre, szczególnie dobre z rynku pracy, gdzie liczba nowych miejsc pracy była dwukrotnie większa niż przewidywania ekspertów.
No właśnie, Fed oczywiście ma duży wpływ na to, co się dzieje globalnie na rynku stopy procentowej, bo jakby rola amerykańskiej gospodarki jest bardzo duża, pozycja geopolityczna Stanów Zjednoczonych jest bardzo ważna i rola dolara jako pieniądza rezerwowego wciąż jest niezagrożona. Więc Fed w dużej mierze wyznacza kierunek. Oczywiście każdy bank centralny ma swój cel inflacyjny i powinien się nim przede wszystkim kierować, ale jakby e, trochę Fed narzuca warunki gry innym bankom centralnym, tak? Więc jakby masz rację w tym kontekście, że e, trochę Fed wyznacza kierunek. Um, no i um, Fed podnosił stopy procentowe, w ostatnim czasie zaczyna mówić, dobra, jakby jest lepiej, możemy myśleć o obniżaniu stóp procentowych, ale tak jak powiedziałeś, te dane makroekonomiczne trochę zaskakują, bo normalnym byłoby, że po takim okresie, kiedy stopy zostały podniesione od zera do powyżej pięciu, to zauważylibyśmy jakąś reakcję negatywną ze strony gospodarki. Tak jakby po to się podnosi stopy procentowe, tak, żeby zmniejszyć popyt, a skoro zmniejsza się popyt, no to powinno wzrosnąć trochę bezrobocie, bo to nie, nie chodzi o to, że bank centralny chce wywołać bezrobocie, chce obniżyć inflację, ale jakby jego metodą jest obniżanie popytu i efektem ubocznym, niechcianym, ale jednak jest, powinien być wzrost stopy bezrobocia. A to się nie dzieje, tak jakby popyt w amerykańskiej gospodarce jest mocny, dane o zatrudnieniu są niezłe, one są kwestionowane dość publicznie, że tam rząd manipuluje i tak dalej, ale jakby nawet pomijając ten jeden raport, cały obrazek i danych makroekonomicznych, i wyników spółek amerykańskich um, raczej potwierdza to, że ta gospodarka cały czas sobie nieźle radzi. Czy tak pozostanie, to jest oczywiście znak zapytania, ale pierwsze dane za dwa tysiące dwudziesty czwarty raczej pokazały, że sytuacja się poprawiła, a nie pogorszyła. Do tego, choć inflacja spada i na przykład taka miara, ulubiona miara Fedu za grudzień wynosiła, wynosiła już dwa przecinek dziewięć, czyli coraz bliżej tego celu dwa procent, to też obserwujemy pewne symptomy tego, że ta presja inflacyjna jeszcze nie jest wytrzebiona. Tak? Firmy na przykład zaraportowały w styczniu wzrost presji cenowej. Wynagrodzenia w amerykańskiej gospodarce w styczniu wzrosły mocniej niż oczekiwano. Więc tutaj ten, ta ostatnia prosta z dojściem do celu dwa procent no, może być szczególnie trudna i Fed w zasadzie już w grudniu obiecał rynkom obniżki stóp. To wystąpienie Powella na grudniowej, po grudniowym posiedzeniu na konferencji było raczej takie, że no, można było odnieść wrażenie, że on wywiesił flagę zwycięstwa i teraz już nad inflacją i teraz już będzie obniżać stopy procentowe. Było nawet sporo teorii spiskowych o tym, że to jest jakiś deal z Bidenem, żeby mu pomóc w reelekcji, nie dopuścić Trumpa. Tak więc Fed obniży stopy procentowe, będzie dobrze na giełdzie, będzie dobrze w gospodarce i dzięki temu Trump nie dojdzie do władzy. Tak jakby to już są teorie spiskowe. Natomiast to się komplikuje, bo tak jak powiedziałem, te dane pokazują, że właśnie ta ostatnia prosta walki z inflacją wcale nie będzie taka, nie będzie taka łatwa. No i Fed teraz mówi, no dobra, dobra, obniżymy, ale już nie w marcu, nie, jeszcze nie w marcu, może maj, a może dopiero czerwiec, a może dopiero druga połowa roku.
Ty ku jakiemu scenariuszowi skłaniasz się? Czy to by było lepsze, to opóźnianie, takie ostrożne zachowanie byś rekomendował bankom centralnym?
No wiesz, jakby ja zawsze mówię, że nie chciałbym stawiać się w sytuacji, co zrobić teraz, kiedy szereg poprzednich decyzji nie był podejmowany przeze mnie, tak? Bo jakby na dzień dobry należało nie dopuścić do takiego wzrostu inflacji, jak to zrobiono w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Na dzień dobry nie trzeba było zalewać rynków pieniędzmi w odpowiedzi na COVID, gdzie wiadomo było, że to są, że to jest szok gospodarczy wywołany sztucznymi ograniczeniami narzuconymi na w ogóle na ludzi, w związku z tym na działalność gospodarczą. Jakby wiadomo, że Fed musiał jakoś wtedy działać, ale jakby taki gigantyczny zalew um, pieniędzy, um, który został wykonany, jednocześnie wysyłanie czeków ludziom przez najpierw Trumpa, później Bidena, no, to były absurdalne działania, tak, które doprowadziły do tego, wszelkie, wszelkie tego typu działania na dłuższą metę destabilizują gospodarkę. To są takie mocne impulsy, które później sprawiają, że ciężko jest się odnaleźć w tym. Wiadomo było to, wiadomo było, że to wywoła wzrost popytu, przy ograniczeniach podażowych wywoła to wzrost inflacji, ale teraz właśnie patrzymy sobie na gospodarkę i w sumie nie wiemy, gdzie jesteśmy, tak? Czy, czy będzie spowolnienie? No bo właśnie jesteśmy po dużej serii podwyżek stóp procentowych i może ten, ta kula śnieżna w końcu gdzieś tam trafi w tą gospodarkę, czy może przejdzie bokiem, bo po prostu tak się to wszystko pozmieniało po tym kowidzie, tak? Więc, więc nie chcę się wstawiać w roli decydenta teraz, skoro inne decyzje dość momentami nawet głupie, powiedzmy wprost, były podejmowane nie przeze mnie.
Ale zdrowa byłaby ta kolejność, najpierw Fed, potem E B C i poczekajmy do, z decyzjami na Te dwa najważniejsze banki na świecie?
Nie, dlatego że my mamy swój, swój cel inflacyjny. Banki centralne, Fed, E B C, one oczywiście mają duży wpływ na globalny rynek stopy procentowej. Na nas mają wpływ poprzez wpływ na popyt, tak? Czyli jeśli na przykład E B C dłużej utrzyma stopy procentowe na wysokim poziomie, to potencjalnie obniży popyt na polski eksport i potencjalnie pomoże dzięki temu w jakimś tam niewielkim stopniu, ale, ale jednak um, zwalczać presję inflacyjną w Polsce. Tak więc oczywiście my poruszamy się w środowisku i w ramach warunków, które są w dużym stopniu kreowane przez tamte banki centralne. Natomiast Rada Polityki Pieniężnej ma swój cel inflacyjny i to projekcje, które sporządza, sporządzają eksperci Narodowego Banku Polskiego, wyznaczające szanse na to, na ile ten cel jest realny, to one powinny być podstawą podejmowania decyzji w zakresie zmian stóp procentowych. Nie to, co robi Fed czy Europejski Bank Centralny w jakiś taki bezpośredni sposób.
Dostaję prognozy finansowe z różnych instytucji. No mam na przykład jedną taką, z której wynika, że średnioroczna inflacja w Polsce w tym roku wyniesie trzy i pół procent. Wierzysz, że będzie aż tak niska? Przewidujesz to?
Myślę, że to jest mocno optymistyczny scenariusz, dlatego że mm, okej, teraz inflacja spada i te poziomy, o których mówisz, one są osiągalne, one pewnie zobaczymy te poziomy, może nawet w okolicach kwietnia zobaczymy niższe poziomy, ale w drugiej połowie roku raczej w jakimś stopniu inflacja odbije, tak? Jakby zobaczymy, dużo pokażą dane za styczeń i luty, bo wtedy często firmy wprowadzają podwyżki, szczególnie w, w środowisku wyższej inflacji, takiej podwyższonej, no to jakby firmy często jakby wychodzą z założenia, ok, musimy podnieść ceny, to początek roku to jest dobry moment, żeby te cenniki podnieść. No nie wiem, jakby my sami jako, jako, ja jako konsument, ty jako konsument, nasi widzowie jako konsumenci sami też mogą ocenić, na ile te podwyżki widzą. One moim zdaniem nie są takie, jak były rok temu, gdzie w zasadzie wszystko jakby wokół, wokół siebie mogliśmy widzieć, że wszystko drożeje, ale ja nadal trochę je widzę. Tak jakby zobaczymy, wiadomo, że jakby my jesteśmy subiektywni, GUS zagreguje te dane i pokaże jakby na ile one um, były powszechne, tak? Więc te dane za styczeń, luty, myślę, po dwóch miesiącach będziemy w stanie powiedzieć, na ile ta presja inflacyjna jeszcze jest zakorzeniona i w związku z czym na ile ten wskaźnik roczny inflacji w drugiej połowie roku odbije.
O inflacji i obniżkach stóp procentowych rozmawiałem z doktorem Przemysławem Kwietniem, głównym ekonomistą X T B. Dziękuję, Przemku, za rozmowę. Pozdrawiam.
Dziękuję, Zbyszku, do usłyszenia.